Jak pani profesor nazywa?
Nazywam się Marzena Toczek.
Jest pani organizatorką tego zdarzenia.
Tak, od 3 lat organizuję Wieczór z nauką.
Tak, i skąd pomysł na taką inicjatywę?
Pomysł w zasadzie nie był mój, tylko tutaj naszej koleżanki Paulinki, ona nam to sprzedała. Natomiast po co to jest? Po to, żeby uczniowie zobaczyli, że nauka też może być przyjemna. Spotykamy się wieczorem z chętnymi, więc tutaj bawimy się, gonimy, śmiejemy i myślę, że na pewno uczniowie też widzą szkołę z innej strony.
I czy organizacja takiego wydarzenia jest ciężka, pracochłonna? Dużo trzeba zrobić?
Zdecydowanie tak, bardzo pracochłonna, widać to po pokojach, myślę, <laughs> widać po ilości uczniów, którzy biorą w tym udział, po ilości nauczycieli, więc jest to pracochłonne, ale myślę, że na pewno satysfakcjonujące.
Dobrze, to dziękujemy bardzo. Cześć, przedstawcie się.
Jesteśmy Ogórki z Zdzisława, drużyna wspaniała z drugiej A, żeby było.
Super, super. W jakim pokoju byliście?
Byliśmy już w pokoju z językiem francuskim, odgadywaliśmy, jacy Polacy przebywali lub przebywają we Francji, żywi i martwi.
Rozgromiliśmy.
Dokładnie.
O, ile zdobyliście punktów?
Wszystkie 32 punkty, bo zostało nam 12 minut czasu. Byliśmy tak dobrzy, byliśmy szybcy.
Bardzo ładnie. Przyjąć dorosły człowiek, ona się
I na ile dni pracy wystarcza mu jedno opakowanie? Lek należy dawkować dwa razy matematyka.
No to ja raczej ciężko. Dwa razy dziennie. Może chciałaby Pani opowiedzieć o zagadkach, na czym polegało przejście tego pokoju?
Więc zadanie polegało na odnalezieniu ukrytych sześciu sławnych Polaków, którzy byli związani z Paryżem, mieszkali tam, tworzyli najczęściej albo nadal mieszkają. W kopertach były wskazówki, a pod gwiazdkami odpowiedzi.
Super. I jak poszło uczniom, którzy musieli przechodzić przez te zagadki?
Rewelacyjnie byłam zaskoczona wiedzą niektórych uczniów, ponieważ niektórzy doskonale sobie radzili, bardzo dobrze współpracowali, więc wszystkim się udało zyskać jeszcze dodatkowe punkty za czas.
Tak, jest, powoli, tak.
Czekaj, mogę sam znów.
O, tak jest dobrze, tak jest super, tak jest super. I druga noga dokładnie tak samo. I teraz duży krok, bardzo duży krok, jak największy. Żebyś...
Ja mam dżinsy, chłopie.
Tak, cześć.
Dobrze, jest dobrze. Coś jeszcze? Weź lingo i nałóż na tyczkę. Okej. Chodź w moim kierunku. Idź przed siebie, idź przed siebie. Nie w tą stronę. Nie w tą stronę. Dobrze, troszkę. Tak, to przed siebie, jest dobrze, jest bardzo dobrze. I teraz stop.
Schyl się.
Tak, w dół, masz lingo przed sobą. I na podłodze. Znalazło się, super. W tył zwrot, w tył zwrot.
Teraz się odwróć do mnie. Odwróć się do mnie.
Tak.
Wysuń kija ręką.
Tak. Właśnie próbuję. No, jest przed tobą. O. I nałóż na niego.
Dobra, cześć, przedstawcie się do kamery, jak się nazywacie?
Kamil. Marek.
W jakich pokojach byliście i jaki pokój wam się najbardziej podobał?
Byliśmy w pokojach z językiem angielskim, z rozwiązywaniem zagadek dotyczących znalezienia podejrzanego. I gdzie my jeszcze byliśmy?
W matematycznym pomieszczeniu byliśmy.
No tak.